Cześć, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Adam, a w dzisiejszym filmie zrobimy sobie mały tuning wizualny. Tak więc ja Was zapraszam na film. Co ja to w ogóle sobie wymyśliłem? <laughs> Ono, jak widzicie, całe auto jest takie, zaraz wam pokażę. Całe auto jest w bieli i w czerni. Tak się ono prezentuje. Zaczynając od lamp, które są w środku malowane na czarno. Tutaj mamy takie nadkola czarne, czarne felgi. Czarne to lusterka. O i ciemne szyby. Bzdurałem sobie, żeby jeszcze zrobić na czarno tutaj ten właśnie element, czyli tak zwane skrzela. No i zamówiłem na Allegro takie oto cudo. <laughs> Tylko teraz patrzę, że to jest X-Drive. W sumie dobrze, że nie M, no bo nie mam tutaj M pakietu. Ale kurde, nie wiem, czy nie za dużo będzie tego X-Drive'a, tym bardziej, że tu właśnie w tym miejscu jest również napis X-Drive. To jest jakiś plastik. Są oczywiście tutaj na wloty powietrza, tak, no bo to nie jest fejkowe. Tutaj są normalne wloty powietrza, może uda mi się pokazać wam. Oj, chyba za mały zoom. No i w każdym razie to nie jest fake. Tu normalnie wchodzi ręka w to, tędy wydostaje się powietrze. Kolejne wloty są również tutaj, tu w tym miejscu oraz tam dalej na tarcze hamulcowe. No i to sobie ubzdurałem, żeby wziąć i nalepić tutaj <laughs> również ten czarny emblemat. Czekajcie, przybliżymy. Żeby również tutaj to sobie nalepić, wtedy będzie wyglądało to mniej więcej tak. No jedni powiedzą wieś tuning, innym może się spodoba. Ważne, aby mi się to podobało. No i co, no może przejdziemy do instalacji, <laughs> czy instalacji, do nalepienia tego. Pierwsze co, no to sobie odpuścimy tą strefę tutaj. Przy okazji tu mam jakieś odpryski, które może uda się zakryć. Będzie trochę śliskie. Od razu pójdę z drugiej strony, to ogarnę. Dobra, odpuszczone. Po co w ogóle to robimy? No, żeby lepiej to trzymało się ten klej tego tutaj tworzywa sztucznego. I mam nadzieję, że jak będę kitował po autostradzie, to mi to nie odpadnie. <laughs> Bo jednak tym autem to się nie jeździ wolno. Zatem jak jest moc, to trzeba zapierdalać. Ciekaw jestem, jak ten klej będzie trzymał. Jak widzicie, on jest tutaj po całej powierzchni tego, więc powinien fajnie nam tutaj przylegać.
Dobra, jest fajne, szorstkie. Ile za to dałem? Chyba niecałe 200 złotych na Allegro. Może jeszcze zróbmy jakiś taki rzut oka na samochód, jak wygląda bez. Może z tej perspektywy. O. Tak się prezentuje bez. No i co? Chyba nalepiamy, nie? No jakoś tak. Ciekawe, czy ta taśma będzie mocna. No i podtrzymajmy chwilkę. No i siedzi. <laughs> Tak się prezentuje z nałożonym. Są chyba skrzela. No, mi się podoba. Ewentualnie może te, co mamy tutaj na drzwiach, ja może wezmę i zerwę. O, coś tam strzeliło. Nie, chyba się trzyma. No dobra, to idziemy teraz na drugą stronę. Więc później będę jechał w traskę małą. To ciekawe, czy wrócę z dwoma, czy tylko z jednym. Jak obstawiacie? No dobra, samochód prezentuje się tak, jak widać na filmie. Ja tylko mam nadzieję, że nie zgubię tego nigdzie, bo nawet mi się z tym podoba. Taki dodatkowy czarny element. Później planuję, pokażę, później planuję jeszcze podjechać gdzieś do studia detailerskiego, żeby mi te ramki tutaj oblepił, okleili na czarno ramki oraz relingi i powinien być fajny sztosik. Tak się prezentuje autko z tej strony.
No dobra, ja Wam dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie pozostawić łapki do góry, subskrypcji, komentarza. Co myślicie o tych rekinach? Rekinach? Skrzelach, przepraszam. Skrzela. O tych skrzelach. Dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym. Pozdro.